Dzień dobry, witam serdecznie. Zbigniew Ławniczak, Ford Śrem. Nagram Panu taką relację mniej więcej, jak to u nas wygląda na ten moment, jeśli chodzi o S-Maxa. Wchodzimy do garażu. Akurat teraz będę fotografował 2016 rok, siedmioosobowy w kolorze srebrnym. Ciemne felgi, spoilerowane, tapicerka typu Alcantara, nawigacja, roletki, nowe dywaniki do włożenia jeszcze. I tak jak mówiłem, siedmiomiejscowy. Zaraz wyjdziemy sobie. Także troszeczkę tych Fordzików u nas tutaj jest. Jeśli nie ma być czarny S-Max, to mamy taki granatowy. Dzisiaj sfotografowany będzie wystawiony 2013 rok w takim kolorze cappuccino. Też dzisiaj wystawiony będzie Galaxy, bardzo podobny samochód, także może też będzie w razie czego Pana interesował. No i tutaj mamy czarny, który Pana nie interesuje, srebrny, 2013 rok, siedmioosobowy z DVD w zagłówkach. Tutaj kolejny, my to roboczo nazywamy cappuccino. No i niestety <laughs> jeszcze dwa czarne. Także nie zawsze wszystko chce się tak ułożyć, jakbyśmy tego chcieli, ale mamy, myślę, na pewno cztery samochody, które mogą Pana zainteresować. Pięknego dnia życzymy. Ford Śrem. Pozdrawiam.